Cześć, tu z tej strony Mateusz Mti Pluta, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wrażenia z kina filmu Psy 3 w imię zasad Władysława Pasikowskiego. Naprawdę świetny film. Byłem dzisiaj na tym powiedzieć, że naprawdę super świetny film. Bardzo się cieszę ogromnie, że mogłem to zobaczyć. Naprawdę świetny film, super akcja, naprawdę mówię Wam, wrażenia z kina mam takie bardzo się cieszę. I jak wyjdzie ten film na DVD, zamierzam go sobie kupić. Akurat to jest ostatnia część filmu Psy 3 w imię zasad. No, a jak to mówił Linda? W imię zasad, skurwysynu. No, i więc także cieszę się ogromnie, że naprawdę byłem na tym filmie i mogę powiedzieć, polecam jako Mateusz Mti Pluta Wam ten film. Ci, którzy jeszcze nie byli na tym filmie, Psy 3 w imię zasad, niech sobie pójdą do kina, niech sobie go obejrzą. Ci, którzy na pewno widzieli, to wiedzą, ale ja mówię, super naprawdę było, że byłem w tym kinie na Psy 3 w imię zasad. Naprawdę świetny, super film. Następnym filmem, jakim Wam opowiem z kina, z wrażenia, to będzie Ptaki Nocy, tylko tym razem to będzie Ptaki Nocy, opowieści związane z Harley Quinn, którą oczywiście nie będę spoilerował, bo oczywiście pójdę na to, więc Wam powiem wszystko, co dokładnie się w tym filmie działo i na pewno nie zabraknie emocji i oczywiście też nie zabraknie mówienia o tym filmie, bo dlatego nie chcę, jak ja Wam mówię, nie chcę Wam tego spoilerować. Więc Psy 3 w imię zasad, naprawdę świetny film w Multikinie, super było, naprawdę byłem dzisiaj i super świetny film, ogromnie polecam. No, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał Mateusz Mti Pluta, lajkujcie, piszcie w komentarzach, a my co? Widzimy się do następnego. Cześć!